Zadanie piąte, czerwiec dwa tysiące dwudziestego. Największą liczbą całkowitą spełniającą podaną nierówność jest. Nie lubimy ułamków, więc mnożymy obustronnie przez sześć. jedna szósta razy sześć to jeden, minus x razy sześć to minus sześć x, dwie trzecie z sześciu to cztery i cztery razy sześć to dwadzieścia cztery. Czyli mamy minus sześć x odjąć cztery x większe lub równe dwadzieścia cztery odjąć jeden, czyli minus dziesięć x jest większe lub równe dwadzieścia trzy, czyli x jest mniejsze lub, lub równe minus dwadzieścia trzy dziesiąte. No i pytanie, która liczba, e, największa liczba całkowita spełnia to? Mniejsza od minus dwudziestu trzech dziesiątych, czyli mniejsze minus dwa przecinek trzy. Minus dwa przecinek trzy to mniejsze od minus dwa przecinek trzy jest minus trzy, minus cztery i tak dalej, więc mamy minus trzy. Możemy to jeszcze narysować. Tu mamy jakieś minus dwa przecinek trzy. No i widać, że minus dwójka jest po prawej stronie, a minus trójka po lewej.